No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i słyszymy się już dzisiaj dla niektórych nawet trzeci raz. Rano klasycznie wrzuciłem przegląd karnetu, potem odpaliłem live'a, na którym siadła mi psycha, a teraz nagrywam zapowiadany przeze mnie filmik ze zmianami, jakie wprowadził sezon drugi w Warzone. Jeżeli doceniacie moją pracę, to będę bardzo wdzięczny za zostawienie już teraz łapki w górę oraz oczywiście subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz. Celem dzisiejszego odcinka są dwa tysiące łapek w górę. Sprawdźmy, czy jesteście w stanie tyle wbić, ja w was wierzę. No dobrze, a teraz już konkrety. Przede wszystkim zmienił się ogólny layout lobby oraz zaczął się event Ogniska Zarazy. Schemat działania taki sam jak przy poprzednich eventach. Do zdobycia mnóstwo kosmetycznych dodatków, a za wykonanie wszystkiego schemat do tundry. Dla mnie osobiście sam event to nic specjalnego, ale jest to jakiś nowy cel dla wielu ludzi, więc zmiana oczywiście na plus. Na plus zmiany są też w samym Verdańsku, bo tutaj przede wszystkim dodana została zupełnie nowa lokacja. Mowa oczywiście o statku, który zgodnie z przewidywaniami rozbił się na brzegu Verdańska, a dokładniej mówiąc między Prison a portem. Sam statek jest dużych rozmiarów i w chwili obecnej to zdecydowanie nowe Superstore. Mam tutaj na myśli ilość ludzi, którzy tam latają. W związku z tym faktem eksploracja statku graniczy z cudem, bo jest tam pełno pochowanych kamperów oraz są tam też zombie. Tak, dobrze słyszycie, statek przywlekł do Verdańska zombie. Z całym tym wydarzeniem mam pewną teorię, z którą wydaje się, że zgadza się duża część społeczności i pomimo tego, że już raz się przejechałem na prognozie z wybuchem tamy, to zaryzykuję po raz kolejny i to powiem, Verdańsk w najbliższym czasie, być może już nawet za dwa tygodnie, wyleci w powietrze i to dosłownie wyleci w powietrze. Pamiętajcie oczywiście tylko, że to jest w dalszym ciągu jedynie moja teoria, także nie bierzcie tego za stuprocentowe info. Natomiast wróćmy jeszcze do tych zombie na statku, bo one są agresywne i atakują graczy, a do tego wszystkiego wypadają z nich takie żółte karty czy też klucze, którymi otworzyć możecie specjalną żółtą skrzynię schowaną na statku. Zagwarantuje wam ona wysokiej jakości łupy. Jeżeli uważaliście jednak, że statek to jedyna zmiana, to mocno się mylicie, bo prócz statku zmodernizowane zostało kilka znanych nam już miejsc. Przede wszystkim coś zaczyna się dziać na Tamie. Na brzegu zamarzniętego jeziora u góry pojawiła się drewniana kładka z przymarzniętymi łodziami. Tego wcześniej nie było i raczej nie pojawiło się to przypadkowo. Dużo ciekawsze są jednak nowe podziemne lokacje. Mowa tutaj o nowym bunkrze przy pomniku na Military Base oraz o podziemiach przy pomniku na miejscówce Hills. Może nie są to jakoś szczególnie Nowe lokacje, ale zdecydowanie odegrają jakąś rolę w cyklu życia Verdańska. Znajdziemy w nich między innymi dziwną maszynę, która wydaje się, że wskazuje na aktualny procent zarażenia Verdańska. Na razie jest to jedynie pięć procent, ale spodziewajcie się tego, że liczba ta będzie stopniowo wzrastać. Zmiany doczekał się również Gułag. Tam wprowadzono kilka nowych e, osłon, e, usunięto ten samochód. No generalnie sami musicie to przetestować, bo ciężko jest nagrać taki dokładny materiał ze zmianami w Gułag, bo byłem tam generalnie do tej pory, no nie wiem, ze trzy razy, więc tak jakby na szybko to wszystko mówię, no ale Gułag też uległ zmianie i ciężko powiedzieć, czy na lepsze, ale uległ zmianie. Także dawajcie znać, jak już graliście, co sądzicie o nowym Gułagu. E, no być może nie będzie już tak one-sided, jak był do tej pory. Wszystko oczywiście wyjdzie w praniu. Zmienione zostały również obrażenia, jakie otrzymujemy w gazie. Od teraz mają być one większe, jeżeli przesiadujemy w nim zbyt długo. Jest to prawdopodobnie jakaś walka ze Steam Glitcherami czy innymi exploitami w gazie. Musicie też pamiętać, że wcześniejsze easter eggi nie nagradzają już was schematami, także jeżeli ktoś ich do tej pory nie zrobił, to przepadły na zawsze. Dotyczy to zarówno easter egga w tym bunkrze, gdzie był schemat do M P siedem do odblokowania, jak i tego easter egga e, chociażby mm, z metrem, e, gdzie do odblokowania był schemat do Bruena. Także no jeżeli przespaliście ten moment, było na to dużo czasu, no to przykro mi, już nie macie nawet co próbować. No i oczywiście prócz tego wszystkiego mnóstwo zmian w dodatkach, na przykład do broni z Black Ops Cold War. One zostały kompletnie zmienione, a w zasadzie naprawione. Teraz już działają tak jak e, wskazuje na to ich opis, ale przez to, że tak się stało, no to jakby kompletnie inaczej trzeba budować bronię z Cold War'a. O tym na pewno nagram osobny materiał, bo to jest coś, e, no, co zasługuje na po prostu osobny materiał. E, natomiast pamiętajcie też o tym, że w sklepie oczywiście standardowo nowe pakiety, e, jest mnóstwo różnych nowych kosmetycznych rzeczy. Przede wszystkim pojawiły się te reaktywne kamuflaże, jeden z nich możecie zgarnąć na setnym poziomie karnetu bojowego, e, natomiast no jakby to są nie aż tak istotne rzeczy, ale wiem, że jest też dużo fanów właśnie kosmetycznych zmian, więc o tym również informuję. Są też oczywiście nowe bronie na ziemi w Verdańsku. Można teraz między innymi e, znaleźć na ziemi e, M szesnaście, e, można znaleźć e, ten nowy karabin szturmowy Fara osiemdziesiąt trzy. Także no to są takie jakby standardowe zmiany co sezon, e, o których na pewno e, wiecie i od razu to zauważycie, gdy, gdy wskoczycie do rozgrywki, ale też chcę o tym poinformować, e, no bo być może skłoni to niektórych nawet na szybsze wrócenie do gry, e, skoro e, no zmianom uległo praktycznie wszystko. Wiadomo, że wiele rzeczy jest dalej do naprawienia, wiadomo, że gra dalej jest daleka od ideału, ale mnie osobiście zawsze takie update'y cieszą. Update'y z nową zawartością wprowadzają świeżość do gry i mi osobiście chce się po prostu bardziej grać, bardziej nawet nagrywać materiały, bo też jest z czego te materiały nagrywać. Także w najbliższych dniach oczekujcie wysypu materiałów dotyczących drugiego sezonu. No i moi drodzy, drugi sezon będzie naprawdę a, no taki, no taki specyficzny i o tym dowiecie się no w przeciągu najbliższych dwóch tygodni. Tak mi się wydaje. A dlaczego będzie specyficzny, domyślcie się już sami. Przypomnę tylko, że zbliżają się pierwsze urodziny Warzone, pierwsze urodziny Verdańska i być może są to nawet ostatnie urodziny Verdańska. Ode mnie w tym materiale to już na tyle. Robię sobie wolne od teraz, idę po prostu postrzelać w Verdańsku. Ten materiał dla Was wrzucam, e, także będę bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę, jeżeli dowiedzieliście się czegoś nowego. E, Was to nic nie kosztuje, mi pomaga i mnie motywuje. No i oczywiście co? Do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale i zapraszam oczywiście na live'y, gdy takie się pojawiają. Ode mnie to wszystko, mówił Goldzor. Na razie. Nice. Jest, widzę.
Ląduję na
Okej, okej.
Leży, leży.
Dostałem taki laser.
Jeden zabity z tej góry, z tej góry.
Mhm, dobra.
Drugi, drugi.
Nice.
Leży. Jeszcze tu, tu gdzieś.
Przy mnie, przy mnie.
Idę. Nice. Pierwsza giereczka.
Good job, good job.